Witajcie na tym kanale. Dzisiaj będę sobie grał w Clasha Royale. Oczywiście będą odcinki co 2 dni, więc no, łapkujcie, subskrybujcie i zaczynamy. Pojutrze jest opening. Jakby co. Jak ktoś by nie wiedział. Magical Chest będzie później, więc no później jeszcze w kolejnym. Zrobiłem wyzwanie legendarnych rzeczy. Wiecie, tych kart. Dobra, grałem moim prawdziwym deckiem. A nie, bo tym dobrym pod... O, właśnie tym. Ja bym tego Giant Szkietona zmienił, bo on jest bardzo taki... Lumberjack, o. Tańszy deck i chyba, no, nie wiem, czy mi się to uda, nie wiem. Dzisiejszy odcinek będzie taki luźny taki. Oczywiście piszcie w komentarzach no jakie gry mam nagrywać. O, kurde. Ja nie mam szans. O, kurde. Ale lipa. Szczerze. Aha, dobra. Polecam Madagaskar. Mamy po dwie wieżyczki, szczerze. Jak mogę powiedzieć. Mamy lipną sytuację i to naprawdę lipną sytuację. Chyba nie pasuje tego Lumberjack. Jeszcze puszczę tutaj. Dobra, mam wieżyczkę. Ale ja jestem na wykończeniu, ludzie. Szybciej! Jest, dobra. Ale chyba... Wiecie, nigdy nie da się tak, żeby ludzie, a u mnie wyciszenia dźwięku nie działają. Powiadomień, wiecie, działają, to jest najgorsze, że kurde nie ma. Dobra, przegrałem.
No, nie patrz. Bo to będzie teraz spamić, a ja nie mogę, kurde, powiadomień wyłączyć, bo mi się nie da. No zrozumcie mnie, ludzie. Ale nie da się tak. Dałem sobie gierki kolejne. Później ogarnę sprawę z tym, żeby nie pisali. Postaram się, żeby na tym odcinku już nie pisali, ale nie wiem, czy to się... O kurde, zapomniałem zmienić. O, już kurde. Alipson. Dobrze, że ten Infernotaurus. Co tak szybko zniszczyło? Ale Infernotaurus tak się rozkręca. Widzicie, co on zrobił? To jest takie OP. Dobra, nawet spoko. Ale jest typek pod trzasku. Tak chyba można powiedzieć. No, chyba pod trzasku. Dobra, szybko wstawiamy kontrę. I miał teraz strzałki. Gdy ktoś ma strzałki zapa na moje rzeczy, to jest tak, ma duże szanse wygrać ze mną. Dobra, wygrałem. Chyba to wygrałem. No, wygrałem. No, druga gierka wygrana z Dawidem. O kurde, co to za arena? Jakaś nowa? Za chwilę zobaczę, co to za arena. Wiecie, ja taki niewciągnięty jestem w te tematy. Ja nie ogarnąłem tego sezonu, co jest za sezon i tak dalej. Znaczy, miałem prawo nie wiedzieć. No 11 poziom, ty co za typ? Dobra, dobra. Ale Infernotaurus OP. Ale ile on ma HP, kurde. Jaki level ma Kinga i to jest najgorsze. O kurde. I patrz, ile balona mi zbił. No co za... Ja nie mam z nim szans najmniejszych. 12 poziom Dragona. Nie, to ja życzę powodzenia. Kurde, z takim typem walczyć. Takie najmniejszych szans nie mam.
Dobra, nie mam wieżyczki. Mogę nawet postawić bacę, ale i tak nie mam wieżyczki. No właśnie. Ale ty co za typ, no to muszę zdobyć jedną wieżyczkę. No please, nie mogę tego przegrać. Jest! Dobra, mam jedną wieżyczkę przynajmniej. Cieszę się, ponieważ wiecie, jakaś jedna koronka jest. Oczywiście będę teraz mniejsze te wieżyczki, bo karierę muszę czekać godzinami, kurde, no. Oczywiście teraz odcinki będą co 2 dni, bo powiedziałem, że daily jest do końca tamtego tygodnia. No bo nie mogę tak codziennie robić filmów, no wybaczcie, ale no nie mam za dużo czasu. W poprzedni tydzień miałem masę czasu tego, więc nagrywam codziennie, ale teraz co 2 dni będę nagrywał. I na zapasie też dużo będę. Nie, pójdzie w lewo? Kurde, ale to zwaliłem szczerze. Piszcie w komentarzu, że zwaliłem tą minutę. Czyli ósmą, tak. Przed ósmą. Typ ma przynajmniej gorszy level, więc jakiś plus jest. Dobra, nie wiem, po co tak chodzi. Ty, co za typ? Dawaj baloniku, leć. Nie, sorry. 6 HP. Ty, co za typ? Szkoda, że Inferno nie padnie. Łatwo, ale to mi zniszczyło karierę XD.
Dobra, kurczę, ale tego nie przewidziałem. Ożeż kurde. Ja nie mam żadnej kontry oprócz Inferno Towera. A, zepsułem XD, nawet nie zauważyłem. 10 minut filmu, to chyba wystarczająco. A może jednak? Oczywiście jak będzie 5 subskrypcji, to może zrobię live'a, więc subskrybujcie. Bardzo prawdopodobnie zrobię live. Ja nie mam praktycznie czasami neta, więc sprawdzianu czasami nie mogę nagrać też. Więc będzie co czasami co 3 dni. No i tak dużo osób mnie nie ogląda, więc to nie będzie jakaś szkoda. Więc no nie będziecie po prostu smutni, jak po prostu jeden z youtuberów waszych po prostu jeden dzień albo 2 dni z rzędu nie nagra. Ale ich ubiłem. Z lewej strony. Ta Inferno Tower się rozkręci, to jest takie po prostu, można nazwać to piekło. Dobrze, zresztą Inferno Tower, to wiecie. Takie jakby ognisko. No. Dobra, dawaj. Lecimy z tym leszczem. I łatwo wygraliśmy. No i końcówka tego filmu, no. Zawsze próbuję, wiecie, na tak 12 minutę, 11 kończyć pełno po prostu. Dobra, no to łapkujcie, subskrybujcie, no i do zobaczenia. Pa!